Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy!
Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Środa, początek dnia, piękna pogoda, no ale nie wszędzie, nie wszędzie niestety. Natomiast ja dziś budzę się z bardzo dobrym humorem, ponieważ w dniu wczorajszym udało nam się na wyjeździe zrobić fantastyczne zdjęcia superkomórek wysokoopadowych. No ale to nie wszystko, ponieważ burze kolejne są przed nami. Dziś Wam opowiem, gdzie mogą wystąpić. Zapraszam serdecznie. Natomiast zanim to nastąpi, jeszcze wróćmy do tego, co się działo w ostatnich godzinach, bo nie tylko na południu, nie tylko Bielsko-Biała, ani te okolice, ale również Małopolska. Tutaj sytuacja w Woli Radziszowskiej, również dosyć dużo zalań. Dziękuję za informacje na ten temat. I Biała Podlaska, ponieważ tam występowała również strefa opadowa, występowały burze. Te burze również były o dużym natężeniu. Może nie tyle same wyładowania, co właśnie te sumy opadowe, więc no, niebezpieczna sytuacja tam również też się pojawiła. No i pojawiają się informacje już zbiorcze na temat liczby, ilości opadów właśnie w Polsce Południowej, szczególnie w okolicach Białej Podlaskiej, bo tam tych opadów było najwięcej. Zobaczmy, jak to wyglądało. Tutaj wstawił tą informację Opolskie Meteorologia. Jak czytamy, suma opadów za ostatnie 24 godziny na południu Polski. Wapienica notowała niedawno ponad 150 mm w ciągu 24 godzin, to wartość ekstremalna. Bielsko-Biała również sama w sobie bardzo podobnie, 134 mm. Czytamy Straconka 102 mm, Wapienica 131 mm, Brenna 126 mm i Międzyrzecze Górne 104 mm. I to, co można było zauważyć, to taki pas, w którym ta akumulacja opadów była największa. Skąd ten pas? Właśnie mówiłem Wam o tym we wczorajszym wieczornym odcinku, że tworzyły się w rzędzie komórki burzowe, następnie strefa opadowa wędrowała właśnie wzdłuż tutaj miejscowości Bielsko-Biała. Zobaczmy tutaj raz jeszcze. Tu mamy Bielsko-Biała i tutaj sobie wyobraźmy właśnie ten pas najbardziej silnych opadów. No i tu mamy tak naprawdę wszystko, ponieważ te komórki burzowe bardzo szybko połączyły się w większy układ.
I całość opadowy, i całość generalnie właśnie przybrała formę takiego niejako łuku. I ten łuk znajdował się nad tymi obszarami, gdzie najmocniej padało. I ten deszcz właśnie występował. Szedł tak jakby to były burze, to by szły właśnie w układzie Training Storms. W przypadku deszczu, no to akumulacja opadów właśnie nad Bielsko-Białą i okolicami była tak duża. Tak to właśnie, moi drodzy, wygląda. Natomiast my przechodzimy w tym momencie już do tego, co się będzie działo w środę, w nocy ze środy na czwartek i w nocy z czwartku na piątek, bo wtedy sytuacja burzowa nad Polską znów będzie dynamiczna. Ale zobaczmy na początku, co nam pokazuje zdjęcie satelitarne. Widzimy niż o rodowodzie genueńskim i to ten niż, który przyniósł właśnie tak duże sumy opadowe w Polsce. Ten niż odsuwa się już od naszych granic w kierunku Rosji Zachodniej. Widzimy również front atmosferyczny, front chłodny, który rozciąga się aż do Francji. Niże są tam gdzieś wysoko na wschód od Islandii. I ten front atmosferyczny właśnie już powoli muska zachodnie terytoria Polski. Zerknijmy sobie na początku właśnie na ten niż genueński. Tu już radary nie sięgają, w sensie nie mamy dostępu do radarów, które są na tym terytorium, ale generalnie widzimy, że jeszcze opady deszczu przede wszystkim w zachodniej części tego niżu, natomiast w południowej, tu gdzie dociera cieplejsze powietrze, szybko uruchomi się konwekcja i pojawią się burze. Jeśli chodzi natomiast o front atmosferyczny, to ten front atmosferyczny dosyć szybko przemieszcza się w kierunku południowo-wschodnim. Za tym frontem atmosferycznym napływa zdecydowanie chłodniejsza masa powietrza. No i ten front atmosferyczny, szczególnie w północnym sektorze, jest wydajny opadowo, jednak dosyć szybko się przemieszcza, więc te opady nie powinny jakoś mocno nam zagrażać. No i lecimy, jeśli chodzi o Polskę. Poranek w Polsce Wschodniej z zachmurzeniem dużym do całkowitego. Na krańcach wschodnich występują opady deszczu, natomiast do granic zachodnich zbliża się właśnie front atmosferyczny. Ten sam front atmosferyczny jest dalej, natomiast przed frontem atmosferycznym mamy strefy zbieżności, na których znów mogą tworzyć się burze. Pomiędzy piękna, słoneczna pogoda, więc pomiędzy mieliśmy fantastyczny poranek. Tak jak mówię, na krańcach Polski Wschodniej występują lokalnie opady deszczu, szczególnie na krańcach województwa podlaskiego. Ten deszcz i te burze, które tu mogą się utworzyć, bardzo szybko opuszczą nasz kraj. Co dalej, jeśli chodzi o dziś? Nadal będziemy jeszcze pod wpływem trochę niższego ciśnienia.
I będziemy pod wpływem właśnie tego ciśnienia związanego z niżami znajdującymi się nad Skandynawią. No i ten niż, który przyniósł nam bardzo złą pogodę w Polsce południowej, odsuwa się od naszych granic. Jeśli chodzi o temperatury, widzimy, że za frontem atmosferycznym, który Wam pokazywałem, napływa zdecydowanie chłodniejsza masa powietrza 16, 17 do 18 stopni Celsjusza. Przed frontem atmosferycznym jeszcze 22-23 stopnie Celsjusza, więc dzisiejszy dzień będzie takim przejściowym dniem. Tu jeszcze mamy wykaz frontów atmosferycznych dla Europy i widzimy przed frontem atmosferycznym słaby wyż Willy 2, no i front atmosferyczny związany z niżem Swantie i za tym frontem atmosferycznym zdecydowanie chłodniejsza pogoda i drugi front atmosferyczny również chłodny, na dobitkę tak zwaną, więc w pogodzie będzie się działo. Dziś w środę w Polsce Wschodniej, na krańcach wschodnich te opady deszczu opuszczą nasz kraj, natomiast jeszcze gdzieniegdzie mogą pojawić się słabe burze, które również opuszczą nasz kraj poza nasze granice. W Polsce centralnej raczej ładna pogoda bez opadów. Tutaj przede wszystkim zachmurzenie piętra wysokiego, piętra średniego, ale tam jakoś niezbyt dużo. Natomiast w Polsce zachodniej będzie wkraczał front atmosferyczny chłodny. Przed frontem atmosferycznym będziemy mieli strefy zbieżności. Na tych strefach zbieżności konwekcja będzie silniejsza, tam mogą tworzyć się burze. Burze, które nie będą zbyt silne, ale trzeba o nich wspomnieć i też zaraz jeszcze o nich porozmawiamy. W pierwszej części dnia do 23-24 stopni Celsjusza, w drugiej części dnia od zachodu ochłodzenie, temperatury spadną za frontem atmosferycznym chłodnym do 18 stopni Celsjusza. Wiatr słaby w pierwszej części dnia, w szczególności w drugiej części dnia od 30 do 40 km na godzinę w Polsce południowo-wschodniej i północno-zachodniej, szczególnie na długości tego frontu atmosferycznego. No i przejdźmy do tych burz, które dziś będą. Energia potencjalna dostępna drogą konwekcji będzie dosyć duża w Polsce Wschodniej, ale ta strefa opuści nasz kraj, więc nawet tu zbytnio nie będziemy wspominać. Skupmy się na Polsce Zachodniej. Tu energii potencjalnej wcale jakoś tak dużo nie będzie, od 100 do 200 dżuli na kilogram, czasami 300 dżuli na kilogram, więc ilość nieduża, ale będzie bliskość frontu atmosferycznego i do tego jeszcze wartości ścinania też nie będą zbyt duże, bo będą na poziomie 10 metrów na sekundę, 12 do 15 metrów na sekundę, ale jednak lokalnie będą pokrywały się właśnie z tymi z energią potencjalną. To spowoduje, że te komórki będą się tworzyć, burze będą występować. Lokalnie te burze mogą łączyć się w jakieś struktury wielokomórkowe i przed frontem atmosferycznym będą się przemieszczać przez Polskę. I ta pierwsza strefa burz, ta pierwsza fala burz powinna w godzinach popołudniowych i wieczornych zanikać. Druga fala burz, jeżeli się pojawi, bo to nie jest pewne, pojawi się w nocy i będzie bardziej trwała, ale o tym za chwilę. W związku z tym sieć obserwatorów burz wydała prognozę burzową na 5 czerwca i noc z 5 na 6 czerwca. Niewielkie zagrożenie burzowe od województwa lubuskiego przez centrum Wielkopolski, Kujawsko-Pomorskie, aż po krańce zachodnie województwa mazowieckiego. Marginalne zagrożenie burzowe w całej pozostałej Polsce północnej, zachodniej oraz Polsce wschodniej. I tu przede wszystkim właśnie zachód to z powodu tych burz, które będą wędrować na froncie atmosferycznym chłodnym. Krańce wschodnie dlatego, no bo tutaj jeszcze odsuwa nam się niż genueński, więc tam szczególnie w pierwszej i na początku drugiej części dnia te burze mogą wystąpić. Jeśli chodzi o akumulację opadów do środy wieczór, na krańcach wschodnich jeszcze w godzinach przedpołudniowych związane to będzie z tymi opadami, które występują. Natomiast tu widzimy w Polsce zachodniej akumulację związaną z tym frontem atmosferycznym. Front będzie przemieszczał się z północnego zachodu na południowy wschód, natomiast same burze będą raczej odchylały się na północ. No i tu bardzo ważna rzecz. Tych opadów nie będzie dużo, 7, 10 do 15 mm, ponieważ te burze bardzo szybko będą przemieszczać się poza nad Polską, po prostu nad naszym obszarem, więc te deszcze będą krótkotrwałe. No i cóż, burze również pojawią się w nocy z 5 na 6 czerwca. Związane będą dalej z wędrówką frontu atmosferycznego, ale tu sytuacja nie jest do końca pewna. Zobaczcie dlaczego. Tu mamy model, niemiecki model Swiss HD, tutaj dla Niemiec, D2. Icon będzie w sumie za chwilę. I widzimy tutaj w Polsce południowo-zachodniej, szczególnie w województwie dolnośląskim i w Wielkopolsce burze. Te burze mogą organizować się w większe układy liniowe, które mogą być dosyć trwałe i przynosić silniejsze porywy wiatru. Na północy wzdłuż frontu atmosferycznego opady deszczu. Ale sprawdźmy sobie model Icon D2 właśnie. Tu już tych burz nie widzimy, widzimy tylko wielkoskalowe opady deszczu. Sytuacja jest niepewna, jeśli chodzi o tą noc. Opady deszczu będą występować, będą związane z wędrówką tego frontu chłodnego przez Polskę, ale burze, jeżeli się pojawią, będą łączyć się w większe struktury, w struktury liniowe I te struktury liniowe co prawda nie będą mocno rozbudowane, ale będą miały tendencję do przemieszczania się na większe odległości, więc jeżeli te burze pojawią się gdzieś w Polsce południowo-zachodniej, to powinny do Polski centralnej jakoś nad ranem dotrzeć. Jak będzie? Zobaczymy, trzeba obserwować. Tu jeszcze zerkamy, zobaczcie, model Swiss HD 4x4, podobnie północ, strefa opadowa i południowy zachód właśnie te burze. Energii potencjalnej w nocy dużo nie będzie, bo będzie to 100-150 dżuli na kilogram, ale już parametry ścinania wiatru będą o wiele lepsze. Wzdłuż frontu atmosferycznego będziemy mieli około 20 do 25 metrów na sekundę LLS. DLS również bardzo dobry zacznie się pojawiać, 40 do 45, więc tu już wygląda to zdecydowanie ciekawiej i pytanie tylko, czy odpali. Zobaczymy, będziemy obserwować. Natomiast jeszcze mamy jedną noc do omówienia, tym razem z 6 na 7, z czwartku na piątek, kiedy to może wykształcić się niż górny, który będzie przemieszczał się właśnie nocą nad Polską. Ten niż górny przemieszczać się będzie nad Polską i on będzie zapalnikiem do niebezpiecznych zjawisk burzowych, szczególnie w Polsce południowej. Modele numeryczne widzą uruchomienie burz już nad Czechami w godzinach wieczornych, późnowieczornych i łączenie się tych burz w większe strefy burzowe, większe struktury, tak widzi chociażby model Icon D2 i te strefy burzowe będą dalej wędrować przez Polskę południową po części centralną nocy, w nocy z 6 na 7 czerwca. Drugie wyliczenie to wyliczenie modelu Swiss HD. On widzi organizację burz dopiero nad Polską, ale również ta organizacja w nocy jest widoczna. Co więcej, modele numeryczne widziały ją już kilka dni wcześniej. I jeszcze model Swiss HD już normalny, również widzimy izolowane komórki burzowe w Polsce południowo-zachodniej, w Polsce centralnej z czasem łączące się w coś większego. No i jeszcze model Icon, tu również podobnie burze w Polsce południowej, po części centralnej są tej nocy z 6 na 7 widoczne. Burze będą tworzyć się w całkiem dobrym środowisku, ścinanie wiatru do 20 metrów na sekundę, więc całkiem ok. DLS, LLS, przepraszam, DLS natomiast na poziomie 40 bądź nawet 50, więc ok. Może być to ciekawa noc, ja na pewno będę w terenie, być może z Martą. Będziemy obserwować, co się będzie działo, natomiast pogodę na tą noc oraz na następną będziemy jeszcze rozwijać w kolejnych materiałach. Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał. Wesprzyj naszą pracę poprzez subskrypcję naszego kanału. To pomaga w jego rozwoju i w jego rozprzestrzenianiu się w algorytmach. Zapraszam również do wsparcia finansowego poprzez Przycisk Wesprzyj bezpośrednio na YouTubie, bądź przez stronę Patronite. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Zapraszam do instalacji aplikacji Monitor Burz, żeby być na bieżąco ostrzeganym przed burzami w Twoim regionie. Oraz zapraszam na stronę obserwatorzy.info, gdzie znajdziesz najnowsze relacje pogodowe, relacje burzowe, nasze informacje o wyjazdach oraz najnowsze prognozy burzowe. Życzę dobrego dnia. Pozdrawiam.